Jak się gdzieś z księdzem Trytkiem ktoś spotka po mszy świętej, żeby powiedział przynajmniej, jak głosi kazanie na tej mszy, na której to kazanie nagrywa, jest na tym kazaniu mama z dzieckiem, to ksiądz nie zgrzeszy, jak nawet słowa nie powie, tylko popatrzy i ta mama będzie wiedziała, że z tym dzieckiem, które płacze, należy wyjść. Proszę zobaczyć, wystarczy, że Pan Bóg wie, że ja bym tak zrobił, to pani z dzieckiem tam siedzi i dziecko nie płacze. A ksiądz Trytek będzie gadał na kazaniu o jakiejś mowie, w której jest dość takiego, tam używa słów, nie chciałbym swoich wkładać w usta księdza Trytka, ale o jakiejś zajadłości będzie mówić. Będzie też mówić o grzech obłudy i drugi to jest ten cięższy, to jest oszczerstwa. No, że tego jest za dużo w naszej tam przestrzeni publicznej, ale jednocześnie będzie głosił kazanie na mszy. Jeden ważnie wyświęcony kapłan katolicki, przyznający się do stanowiska sedewakantystycznego, o który o sobie mówi, świadkowie na to byli, nie będę z nikim współpracował, bo nie dość, że jestem sam, to jeszcze od wszystkich po głowie dostaję. To w odniesieniu do tego, że wypowiedział się wobec księdza Eugena Rieslinga co do mojej osoby, żebym nie otrzymał święceń sub conditione od biskupa Piwarunasa. Bo księdza Eugena to od razu zatrzymało to, co usłyszał z księdza Trytka. I ten kapłan, głosząc kazanie na mszy, na której je nagrywa i puszcza, nie stać go na to, żeby matce zwrócić uwagę, że jej dziecko płacze i kiedy głosi kazanie, to posłuchajcie tego. Być może wy możecie tego spokojnie słuchać, ja nie. I nie dlatego, że dziecko płacze, tylko dlatego, że chwała Boża i cześć Matki Najświętszej jest ważniejsza od płaczu dziecka. Ja płaczę, bo płaczę. Nie pamiętamy tego, jak byliśmy dziećmi. Każdy powód do płaczu dobry. Że matka daje mleko, że nie da mleko. Umiesz płakać? A jakbyś chciała, to zapłaczesz? O, jeszcze ja. Bo dzieckiem jesteś, a ta mniejsze siedzi. I ksiądz będzie napominał grzechy języka. Ksiądz Rafał Trytek, jedyny kapłan, taki w Krakowie, tam na...
I nie stać go na upomnienie jednej rzeczy. A tu o chwałę Bożą chodzi. Więc dzisiaj nam się radować z tej chwały Bożej objawionej przez wniebowzięcie Najświętszej Maryi Panny, że Kościół katolicki miał odwagę, Kościół katolicki miał i ma odwagę wobec wszystkich sekciarzy i heretyków tą prawdą żyć, dlatego posoborowie ze względu na herezję ekumeniactwa dzisiaj już żadnego dogmatu o wniebowzięciu Matki Najświętszej innych by nie było w stanie ogłaszać. W ogóle na jaki sposób się wstydzi Maryi, efekty tego są brak maryjnych serc kapłanów, a jeszcze musimy pamiętać, że herezję mieliśmy sianą przez Polaka pod hasłem totus tuus. To jest wielkie dla nas wskazanie też, że cześć Maryi domaga się przyjęcia całej nauki Kościoła, a nie programu autorskiego rozwalania Kościoła. To jest dla Polaków wielka rana, że pod hasłem totus tuus i rozdawania różańcu przez trzy blisko dekady na stolicy rzymskiej szerzona była herezja ekumeniactwa i inne posoborowe gusła.